Chciałbym polecić Państwu 44. numer Tygodnika Poradnika Rolniczego. Co szczególnie polecam? Oprócz całego wydania TPR-u, które jest jak zwykle ciekawe, różnorodne i poświęcone nie tylko rolnictwu, ale też mieszkańcom wsi, jednak rolnictwo jest dla nas najważniejsze. Chciałbym polecić taki artykuł o polskim rolnictwie trzeba myśleć długoterminowo. Jest to spotkanie kilku dziennikarzy TPR-u z ministrem Markiem Zagórskim, który jest bardzo doświadczonym i merytorycznie przygotowanym urzędnikiem, państwowcem. Gdy Andrzej Lepper był ministrem rolnictwa, pełnił rolę sekretarza stanu i on w Ministerstwie Rolnictwa i to zasługą bardzo dobrze współdziała z Andrzejem Lepperem. Spotkaliśmy się, aby porozmawiać o dopłatach do roślin strączkowych, szczególnie bobiku, żeby polskie białko było bardziej opłacalne. Spotkaliśmy się też po to, aby omówić wprowadzenie i to natychmiastowe systemu dopłaty do nawozów. Nasz wstępniak, to znaczy Pawła Kluczewskiego i mój. Bardzo prosty tytuł. Bezmięsnych świąt życzy Sylwia i rząd. Piszemy o pani Sylwii, która po prostu chce zabić polskie rolnictwo, ale jej działania mają konsekwencje natury politycznej i na pewno wpłyną na wynik wyborów. Jeżeli pani Sylwia dojdzie do władzy, a prędzej czy później dojdzie, to będzie tak, że mięso będziemy sprowadzali z Hiszpanii, nie jakieś półtusze czy coś, tylko każdy sobie poprzez Amazona zamówi 2 kilo schabu, 2 kilo karkówki albo wędlinę i tym sposobem polskie rolnictwo zostanie wykończone. Jeszcze jest jeden fakt. Nowy Ład, czy Krajowy Plan Odbudowy dla rolnictwa, dla polskiej wsi rolnictwa, zaprezentowany przez PiS. Wiemy, że ten plan nie został dobrze przyjęty przez rolników. Ale mam pytanie, czy inne partie polityczne, które teraz mówią, że jak dojdą do władzy, to będzie lepiej rolnikom, coś zaprezentowały? Dlatego zwracamy się z apelem do lidera polskiej wsi, Michała Kołodziejczaka. Powiedziałem nie do lidera Agrounii, ale do lidera polskiej wsi, bo tak teraz trzeba rozumieć postać Michała Kołodziejczaka, aby zadał wszystkim partiom 7 pytań, które określą, jaki jest stosunek do polskiego rolnictwa. Bo mówienie takich frazesów, że zrobimy to lepiej niż PiS, to jest niemówienie. Chodzi o to, żeby konkretny plan i pokrycie pieniężne tego planu. Ważnym artykułem Jest też tekst interwencyjny Tomka Ślęzaka dotyczący szkód łowieckich. To jest nasz stały temat. Dlaczego stały? Bo rolnicy są stale i ciągle oszukiwani. Tytuł prosty. Jak nie zapłacić za szkody łowieckie? Zachęcamy do przeczytania. Plonem współpracy z izbami rolniczymi jest tekst uroczysty jubileusz Podlaskiej Izby Rolniczej. Będziemy częściej pisać o izbach rolniczych, może mniej o jubileuszach, ale ich o merytorycznej pracy na rzecz polskiego rolnictwa. W redakcji też mamy wielu współpracowników systematycznie piszących na łamach tygodnika Poradnika Rolniczego. Jednym z nich jest dr Monika Kopaczer-Radziulewicz. W tym numerze opisuje ona gospodarstwo, w którym buraki dobrze plonowały na słabych ziemiach. Zachęcamy do przeczytania. W dziale technika Przemek Staniszewski jak zwykle zamieszcza kilka artykułów poświęconych ciągnikom, problemom związanym z ciągnikami i nowościom, i też pisze o używkach. Na Polskim Mleku polecam reportaże z gospodarstw, a także artykuł pod tytułem, znaczy artykuł, który omawia przyspieszone wybory w Podlaskim Związku Hodowców i Producentów Mleka, które nakazał sąd. Piszemy też o Bielmleku, to my pisaliśmy o Bielmleku od początku, zwracając uwagę na różne finansowe przekręty. W dziale Kobieta, Rodzina, Wieś, jak zwykle piszemy o ochotniczych strażach pożarnych, artykuły poradnicze, a w tym numerze szczególnie dużo uwagi poświęcamy sołtyskom i sołtysom. Tak się to teraz mówi. Mówi się politykom i polityczkom, więc my mówimy sołtysom i sołtyskom. Jesteśmy od zawsze z sołtysami, wspieramy ich społeczne działania na rzecz polskiej wsi. Dziękuję. Drodzy czytelnicy, chciałbym Was zaprosić do publicznej debaty na temat tygodnika Poradnika Rolniczego. Dlaczego? Uważam, że macie się prawo wypowiedzieć także krytycznie o swojej gazecie. Dla mnie tygodnik Poradnik Rolniczy, a pracuję w dziennikarstwie już ponad 40 lat, to jest życie. To jest pełnie moje życie zawodowe, a zaczynałem od Gromady Rolnika Polskiego. To nie chodzi o właściciela. To wy jesteście właścicielami, moralnymi właścicielami tygodnika Poradnika Rolniczego i musicie mieć na wydawanie tygodnika wpływ. Wy, rolnicy, a nie różnej maści biurokraci. Dziękuję, do widzenia.